Jest z nami Paweł Nawrocki. Paweł, po meczu z zeszłego tygodnia z Wełną Skoki. No, trochę urazów, trochę kontuzji, trochę niespodziewanych przypadków.
Tak, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zgadza się, nie oszczędzają nas jakby kontuzje czy tam urazy w tym sezonie, natomiast fajnie, że mamy zaplecze młodych zawodników, którzy są gotowi do grania i dzisiaj będą mieli okazję się pokazać w dłuższej albo w krótszej perspektywie.
No na pewno bardzo młoda ławka dzisiaj.
No tak, zgadza się, ale zawodnicy powoli pukają, są gotowi, także mam nadzieję, że dostaną jakieś minuty i wykażą się zaangażowaniem i pokażą, że w następnym meczu to oni będą grali w pierwszym składzie.
Z kolei pierwsza jedenastka to taka mieszanka rutyny z młodością, trochę połączenia jednego z drugim.
No tak, zgadza się, ale to też jest spowodowane urazami, sytuacją naszą kadrową i tak to dzisiaj wygląda.
Czego się spodziewamy dzisiaj?
Walki to na pewno, dobrego widowiska sportowego, bo pogoda dopisuje, jest troszeczkę wietrznie, ale myślę, że warunki do gry w piłkę są bardzo dobre i oby tak było, żeby to był dobry mecz i zwycięstwo KP Piła.
Dla Ciebie to była też swego rodzaju nowość, że przygotowujesz się do drużyny względem przeciwnika oczywiście, do drużyny, którą no, nie miałeś okazji się mierzyć jako trener KP Piła.
Tak, nowość, szukałem materiałów na temat Tarnovii Tarnowo, natomiast nie jest dużo tego w internecie, niestety, no ale dzisiaj już będziemy mieli pierwszy materiał, także na rewanż na pewno będziemy wiedzieli więcej.
No dobrze, ale mówisz, że spodziewamy się dzisiaj dużej walki na boisku, czyli znowuż to jest mecz z gatunku cechy wolicjonalne mają ogromne znaczenie?
No tak, zgadza się, w tej lidze tak to wygląda, że kto jakby nie jest gotowy wolicjonalnie i mentalnie, to no to później cierpi i tyle.
Ta liga mocno zamieszana w tym roku i można się spodziewać, że w każdej kolejce dochodzi do jakichś niespodzianek, prawda?
No tak, zgadza się, nie jest to liga tak jak w zeszłym roku, gdzie dwie drużyny opanowały w zasadzie te rozgrywki tutaj. Każdy może wygrać z każdym, co pokazują wyniki chociażby Sokoła Szamocin, który mimo tego, że przegrywa, to jest w stanie pokrzyżować szyki faworytom.
No, nam też się z nim nie grało łatwo.
No właśnie o to chodzi, dlatego tak podałem to jako przykład, ale inne zespoły też są takie.
No dobrze, to jaka jest pod tym względem Tarnovia, Tarnowo Podgórne? To, co udało Ci się zdobyć W materiałach z internetu?
No na pewno drużyna Walesza, na pewno drużyna ze stałym fragmentem gry, potrafią bardzo długo rzucać długie auty. Mają sporo jakości w swoim zespole, także na pewno groźna jest Tarnowia.
A my jesteśmy groźni, groźniejsi, wygląda to lepiej po tym no, fajnym meczu i zwycięstwie w skokach. Czy zauważyłeś w tygodniu, że ta motywacja, chęć po prostu, no wiadomo, że jak są wyniki, to zawsze ona przychodzi. Czy zauważyłeś, że tutaj pod tym względem się mocno pozmieniało?
Mocno może nie, bo my pracujemy w zasadzie cały czas tak samo, natomiast wyniki, jak przegrywaliśmy mecze, nie zawsze na to zasługiwaliśmy. Cienka jest linia między porażką a sukcesem i ja widzę chłopaków zawsze zaangażowanych na treningu. Natomiast teraz przyszła fala lepszych wyników, oni są bardziej zjednoczeni, zmobilizowani i myślę, że będą dążyć za wszelką cenę do trzeciego zwycięstwa.
Dzięki, Paweł.
Dziękuję.
Jest z nami Mikołaj Skoneczny. Mikołaj, dawno Cię nie widzieliśmy w pierwszym zespole.
Tak, no było to głównie spowodowane moimi problemami ze zdrowiem. Na szczęście już jest wszystko ok, wszystko zmierza w dobrym kierunku, także mam nadzieję, że już takich przerw długich nie będzie.
No właśnie, parę występów w drugim zespole już było. Jak powiedz, fizycznie i zdrowotnie się czujesz?
Fizycznie czuję się bardzo dobrze. Uważam, że bardzo dobrze przepracowałem ten okres jeszcze przed wejściem w treningi z pierwszą drużyną i w mecze z drugą. Zdrowotnie również się czuję dobrze, na razie nic mi nie doskwiera, także mam nadzieję, że utrzyma się to jak najdłużej.
To co, dzisiaj jakieś minuty?
Mam nadzieję.
A powiedz, kiedy ostatni twój występ w pierwszym zespole, pamiętasz? Jaki to był mecz?
W pierwszym zespole to było z Orkanem Chorzemin na wyjeździe. Było chyba 15 maja, jakoś te okolice.
No to już czas najwyższy z powrotem wrócić do dobrej dyspozycji.
Tak.
Teraz tak, no rozumiem, że ze zdrowiem jest wszystko w porządku i no, liczymy na to, że cały sezon uda się bez kontuzji.
Tak. Też mam taką nadzieję.
No dobrze, czego się spodziewasz dzisiaj?
Ja dzisiaj się spodziewam, myślę, że ciężkiego meczu, ale uważam, że jesteśmy tak przygotowani, że wygramy.
11. kolejka Red Box piątej Ligi pierwszej Grupy Wielkopolskiej. KP Piła podejmuje Tarnowię. Tarnowo-Podgórne. Zespoły ze środka tabeli podejmują się nawzajem, aby wyruszyć tą górną część tabeli. Pierwsza okazja Adriana Michalaka, strzał ponad poprzeczką. Teraz dobra próba, długa piłka do Dominika Kluka. Ten kończył akcję strzałem głową, obronił w tej sytuacji bramkarz, ale naprawdę dobry pomysł. Teraz Kasper Ryczek. No był odpychany Kacper Zieliński, szybko podniósł się w tej sytuacji. No wystawiono ta noga postawna, ale sędzia nie dopatrzył się tutaj przewinienia. Teraz Kacper Zieliński, jeszcze on w polu karnym strzału broni to bramkarz gości. Kolejny stały fragment, tym razem z rzutu rożnego było trochę groźnie. Teraz KP starało się odebrać, ale to cały czas Tarnowia w ataku, dośrodkowanie w pole karne na Mateusza Steltmana, dośrodkowanie Gławdeckiego, ale Tarnowia wciąż bez gola. Jeszcze strzał na bramkę. Nie musiał w tej sytuacji bronić Oskar Aleksewicz, ale ciekawy strzał Michała Gławdeckiego. Jeszcze dośrodkowanie w pole karne, ależ kapitalna szansa Marcela Kurowskiego, ale Oskar Aleksewicz przyglądał się piłce mijającej słupek. Kacper Ryczek, długa piłka za obrońców, przyjmuje ją Szymon Strużyński, nie ma gola w tej sytuacji Szymona Strużyńskiego. 0-0 po pierwszej połowie. Adrian Pietrowski, dośrodkowanie w pole karne. To już druga część tego meczu. Jan Stasiak dopadł do piłki, uderzył, ale strzał niecelny. Teraz zbita piłka przed pole przez Adriana Michalaka i Marcel Kurowski. Ponownie on znalazł sobie miejsce do oddania strzału. Teraz Zbigniew Barańczyk wybijał. Jest szansa dla Tarnowii. Kolejne uderzenie jeszcze raz, ale Mateusz Janyga niedokładnie. Teraz Kacper Zieliński. Znowu to był dobry strzał z rzutu wolnego w wykonaniu Kacpra. Adrian Michalak jeszcze raz do Zielińskiego. Piłka odbija się od poprzeczki. Nie dobija tego Mikołaj Łosoś. Kapitalna szansa dla KP, aby dać prowadzenie dla zespołu, ale finalnie nie ma gola. Teraz bronił Piotr Zgoła, ale później no tą dobitkę musiał skierować do bramki Dominik Kluk. Tak się nie stało.
Kolejna próba z dystansu Kacpra Zielińskiego. Teraz to Tarnovia ma okazję, piłka w pole karne. Tutaj Oskar Aleksewicz no musiał uważać, Piotr Gąska uderzał. Teraz rzut rożny, piłka w pole karne, znowu zbijana przed pole, uderza Tarnovia, jeszcze jedna okazja, jeszcze jeden strzał i gol! Mateusz Steltman, to on kończy akcję celnym strzałem. W pierwszej połowie również miał kilka okazji ten zawodnik, a Tarnovia w 74 minucie, pomimo tego, że lepsze sytuacje do strzelenia gola miało KP, no to wychodzi na prowadzenie 1-0, no i zbliżają się bardzo mocno do wywiezienia 3 punktów z tego meczu. Kacper Ryczek musiał to blokować, bo Mateusz Janyga urywał się w tej akcji. Wrzutka w pole karne, jeszcze uderzał Jan Stasiak, ale boczna siatka. I to jest koniec. KP Piła przegrywa 0-1 z Tarnowią Tarnowo Podgórne.
Po meczu Klub Piłkarski Piła Tarnowia Tarnowo-Podgórne, z nami trener gości Oskar Musiała. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
No, domyślam się, że taki wynik wyjeżdżając z Tarnowa Podgórnego brałby pan po prostu w ciemno.
Zdecydowanie wiemy, jaką drużyną jest Piła. Wiemy, jaki ma w sobie potencjał. Patrząc na tabelę, ona może tego nie oddaje, natomiast wynik 1-0 jak najbardziej satysfakcjonuje, bo strzelamy bramkę, nie tracimy i jesteśmy naprawdę zadowoleni.
Pierwsza połowa to było trochę tak, tak gdzieś do 25 minuty mniej więcej to była przewaga drużyny klubu piłkarskiego Piła gospodarzy tego spotkania. Natomiast no, druga część pierwszej połowy to już, jeśli chodzi o ofensywę, oczywiście to już w waszym wykonaniu lepiej to wyglądało.
Taki był plan, chcieliśmy zacząć nisko. Mamy ku temu swoje powody, mamy naprawdę dobrych skrzydłowych, którzy mogą to wykorzystać. I plan był taki, że jeżeli przez 25 minut utrzyma się wynik 0-0, przechodzimy w wysoki, jeżeli by wynik oczywiście był na naszą korzyść, to byśmy nie wychodzili. No ale takie było założenie przedmeczowe, że pół na pół zagrać tą połowę. Tak zagraliśmy z Grodziskiem, tak zagraliśmy z Obornikami i to przynosi dobre rezultaty.
Tym razem z nami trener gospodarzy klubu piłkarskiego Piła, Paweł Nawrocki. Paweł, czy mecz, który przed chwilą się odbył, można określić z naszego punktu, czyli pilskiego punktu widzenia, meczem niewykorzystanych szans na zdobycie bramki?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. No tak, zgadza się. Mieliśmy bardzo dużo okazji, żeby czy w pierwszej, czy w drugiej połowie strzelić. Nie jedną, ale pewnie po trzy w każdej połowie. No niestety nie wpadło.
Nie mamy tej skuteczności albo tego instynktu killera, można tak to określić?
Znaczy, no nie wiem, czy nie mamy, trzeba było to głębiej przeanalizować, no, ale patrząc na ofensywnych zawodników, to nie ma tych goli faktycznie zbyt dużo i to się potwierdza w każdym meczu, bo po prostu nie wpada. No nie ma kogoś, kto strzeli powyżej 20 bramek w sezonie na ten moment.